Witam serdecznie na kanale Można Samemu. Ja mam na imię Patryk, a w tym filmie opowiem na tyle, na ile potrafię, o mojej pilarce ukosowej firmy Holzstar, model K G Z trzysta pięć E. Zapraszam serdecznie na film. Aktualnie na obrazku widzicie, jak rozpakowuję swoją pilarkę. Było to gdzieś w połowie listopada tamtego roku. Miał, miałem zamiar nagrać z tego unboxing, jednak pomysł umarł. Uznałem, że unboxingi są no, takimi filmami troszeczkę zaśmiecającymi polski YouTube. No ale no, to jest tylko moje, moje zdanie, tak? Jeżeli uważasz inaczej, napisz to w komentarzu, może mnie przekonasz. Chciałem zaznaczyć, że to jest tylko i wyłącznie moja opinia dotycząca mojego egzemplarza. Kto wie, może w innych egzemplarzach wady, o których mówię, nie występują. Więc jeżeli użytkujesz taką pilarkę, nie zgadzasz się z tym, co mówię, napisz to w komentarzu. Będziemy dyskutować na ten temat. Kto wie, może, może coś ciekawego jesteś w stanie mi podpowiedzieć i rozwiązać moje problemy, za co będę Ci bardzo wdzięczny. Proszę wziąć pod uwagę też to, że jest to moja pierwsza recenzja sprzętu, więc wszystkie błędy i tak dalej pisz w komentarzu. Wiem, że test można by było przeprowadzić na kilka innych sposobów, bardziej dokładnie i tak dalej. No ale to, co zrobiłem, no na chwilę obecną powinno wystarczyć. Jeszcze się tego wszystkiego uczę, także cenne rady jak najbardziej wskazane. Łapy w dół, łapy w górę. To mnie tylko motywuje do dalszej pracy. No i uczę się, cały czas się uczę przede wszystkim, jak to człowiek, tak? Tak jak wspomniałem przed czołówką, film dotyczy pilarki ukosowej firmy Holzstar, model K G Z trzysta pięć E. No i to jest taka chyba bezpośrednia konkurentka dwóch modeli na rynku w tej samej kategorii cenowej. Jeden z nich to jest Holzman Cap trzysta pięć J L, a drugi to jest Wander V U D siedemset siedem, którego no, recenzja zniknęła póki co z YouTube'a. Miejmy nadzieję, że wróci jak najszybciej. Trzymaj się, Gizmo. Pilarka klasyfikuje się silnikiem o mocy dwa tysiące watów, który jest na napędzie pasowym. Wielkość tarczy to jest trzysta pięć milimetrów, tak jak w konkurentkach. No i posiada ona oczywiście posuw. Co dostajemy w zestawie? W zestawie z pilarką dostajemy taki docisk boczny, który montujemy tutaj. On ma taki szybki spust dzięki któremu nie musimy yy, kręcić tym gwintem, tylko po prostu przykładamy do materiału, dociskamy. Zaraz zademonstruję, jak to działa. Dodatkowo jakieś dociski od góry, worek na trociny, który no nie mam go, nie wiem gdzie jest, gdzieś tam przepadł. Pilarka waży około dwudziestu trzech kilogramów, więc spokojnie nadaje się do transportu. Jest dosyć sporych rozmiarów, ale to nie jest problem. Mamy tutaj taki uchwyt do transportu, dzięki któremu możemy transportować ją praktycznie w jednej ręce. No chyba że ktoś ma mniej krzepy, no to w dwóch. Wymiary tarczy, jakie możemy tutaj, największą tarczę, jaką możemy w sumie zamontować, to jest trzysta pięć milimetrów. Otwór tarczy to jest trzydzieści milimetrów. Ten otwór montażowy. Grubość tarczy oryginalnej, którą dostarcza, dostarcza nam Holzstar, to jest trzy i dwa milimetra. Jest to tarcza czterdzieści, z czterdziestoma ośmioma zębami. Nie wiem jak z jakością tej tarczy, ponieważ wymieniłem ją na tarczę z większą ilością zębów, ale jakieś miałem złe odczucia generalnie co do tej tarczy. W moim przypadku no troszeczkę biła. Pilarka jest z posuwem. Maksymalna, nie wiem, szerokość, długość materiału, którą możemy tutaj uciąć, to jest przy kącie dziewięćdziesięciu stopni trzydzieści cztery centymetry i wysokości dziesięć centymetrów maksymalnie. Przy czterdziestu pięciu stopniach, tylko że nie kładąc jej, tylko na stole, ustawiając, długość skraca nam się do dwudziestu czterech centymetrów. Mówię o tym ruchu. No i działa ona od czterdziestu sześciu stopni w lewą stronę i do czterdziestu bodajże siedmiu albo ośmiu w drugą stronę. Ustawiony kąt blokujemy pokrętłem. Swoją drogą kiedyś przegięłem i urwałem. Tam jest taki plastikowy gwint. Urwałem, poradziłem sobie płynnym metalem, zalałem to, osadziłem w trzpieniu i znowu się kręci. W stole podczas regulacji były takie zapadki, które przy kącie piętnastu, dwudziestu dwóch i pół, trzydziestu i czterdziestu pięciu stopni zapadały się i mieliśmy pewność podobno, że te kąty są ustawione. Nie mogłem tego w żaden sposób wyregulować, także zdemontowałem to i mam teraz taką regulację bezstopniową. No nie wiem, nie mogłem po prostu wyregulować przykładnic w ten sposób, aby cięło pod tym kątem, który te zapadki tam miały ustalone, nawet regulacja tutaj tego wskaźnika, no nic, nic, nic po prostu nie pomagało. Zdemontowałem to, ponieważ to była jedna wielka porażka.
Trudno. Poradzę sobie w ten sposób, że co jakiś czas sobie to sprawdzam. Pilarka kładzie się również na obie strony. Tutaj mamy taki, zademonstruję. Tutaj jest blokada, którą musimy zwolnić, żeby pochylić tarczę. I tu jest, są taka, do dedykowanych kątów taka zapadka. Na przykład mamy teraz kąt piętnaście stopni, dwadzieścia dwa i pół, nie, przepraszam, trzydzieści, no i czterdzieści pięć. W drugą stronę to samo, piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć. Są tutaj jeszcze takie dwie śruby. Nimi regulujemy kąt czterdziestu pięciu stopni. Wiadomo, kładziemy jak najbardziej i wtedy w zależności od tego, pod jakim kątem jest tarcza, możemy to sobie wyregulować, nie wiem, takim kątownikiem cyfrowym, kątomierzem, przepraszam. Podczas położenia tarczy maksymalnie na czterdzieści pięć stopni jesteśmy w stanie ciąć elementy wzdłuż na trzydzieści cztery centymetry i o grubości czterech centymetrów. Pooglądamy sobie pilarkę troszeczkę z bliska. Tu jest, przepraszam za ostrość, jeżeli jej nie będzie. Tu mamy pokrętło do regulacji stołu, przykładnice, które są regulowane. Tu są takie imbusy. Luzujemy i możemy przesuwać przykładnice. Przykładnice są regulowane, tak jak wspomniałem wcześniej. Odkręcamy imbus i możemy sobie ją przesuwać i możemy ją przyblokować tym pokrętem z boku. Ten imbus raczej pełni rolę takiego ogranicznika i do niego tam jest przykręcona ten łańcuszek. Rozsuwane takie poszerzenie stołu jakby, które blokujemy pokrętełkiem. Te łańcuszki są do tego, żeby nam się przykładnica nie zgubiła.
Co mamy tutaj? Tu jest blokada wrzeciona. Podczas wymiany tarczy blokujemy sobie i możemy odkręcić. O, oto są śrubę. No niestety musimy tutaj zdemontować i ten mechanizm podnoszenia, i ten dekielek poluzować, aby tam wsadzić klucz. Słabe te rozwiązanie jest, no ale trudno. Jak już jesteśmy przy tej stronie, tutaj mamy ogranicznik grubo, yy, głębokości cięcia. Wysuwamy i śruba blokuje nam głębokość zadaną. To ona się kręci, można sobie ustalić wszystko. Obudowa silnika. Swoją drogą jest to silnik szczotkowy, a tutaj z zewnątrz nie mamy możliwości po prostu wymiany szczotek. Musimy zdjąć ten dekiel i szczotki są pod spodem. W Holzmanie na przykład jest, są takie wielkie plastikowe pokrętła i szczotki możemy bez problemu wymienić. Przejdźmy na drugą stronę. Więc a, tutaj jest ta blokada włączona. Dobra. To jest blokada do transportu na przykład. I teraz nam się tarcza schowała ładnie. Możemy złapać za tą rączkę. No i co? Tutaj mamy pokrętło, które blokuje nam przesuw. Przystawka do odciągu wiórów. Jakaś taka odkurzaczowa zwykła średnica. Tu mamy włącznik lasera. O laserze zaraz porozmawiamy, jak ją podłączę, ponieważ laser jest zasilany tym samym, jak włączymy po prostu piłę do gniazdka. Spust włączenia piły. Musimy tutaj zwolnić blokadę i dopiero możemy nacisnąć. Nie naciśniemy jej w inny sposób. Uważam, że w pilarce wadą jest ta osłona. Jest praktycznie identyczna jak w tym Wanderze, Tylko że w innym kolorze, ale brakuje jej tutaj takich kółek. W Holzmanie, którego miałem wcześniej, to było i naprawdę bardzo pomagało, gdy chcieliśmy wjechać w materiał. Tutaj jest tak, że potrafi się zaczepić. To jest mechanizm podnoszenia. To chyba każdy zna. Pilarka posiada podobno dwumetrowy przewód. Nie wiem, nie mierzyłem. No i podłączymy teraz sobie, żeby zobaczyć, jak działa ten laser. Świeci się, nie świeci się. Teraz się powinien świecić dobrze. Laser swoją obudowę ma w tym miejscu. O, w tym miejscu. Regulować go możemy zdejmując, odkręcając te dwie śruby, zdejmując dekielek i tam w środku, nie wiem, może to widać. Widzę chyba, że widać. I tam są takie śrubki, którymi regulujemy tym, jak laser świeci. Wiązka lasera jest dosyć widoczna, ale świeci tylko z jednej strony. W zależności jak sobie ustawimy, tak będzie świeciła. Ja mam ustawione do lewej strony tarczy. W Wanderze bodajże było to tak, że świeciło z dwóch stron. Można było sobie to wyregulować i wydaje mi się, że tamto to było lepsze rozwiązanie niż to. Bo tutaj jeżeli coś chcemy uciąć wtedy z drugiej strony, musimy najlepiej przymierzyć tarczę. Generalnie ja i tak zawsze przymierzam tarczę, więc, więc nie jest to dla mnie jakiś wielki kłopot, ale laser bywa pomocny przy takim wstępnym ustawieniu materiału. Działanie ścisków prezentuje się w ten sposób. Delikatnie zakładamy, możemy docisnąć ten boczny również. Oj, trochę źle. Materiał jest za wąski. O, i teraz zamykamy. Dokręcamy sobie element. Jak widzicie, on się troszeczkę zaczyna unosić. Gdy damy za dużo siły, przykładnica zaczyna troszeczkę odjeżdżać. Musimy to delikatnie poluzować. Albo po prostu docisnąć mocniej z góry. I to tyle. Jest sensownie. Nie wychodzi. Teraz będę uruchamiał pilarkę, jest ona dosyć głośna, więc proponuję sobie coś ściszyć, ponieważ ja nic nie będę przyciszał w filmie.
Jak możecie zauważyć, pilarka jest dosyć głośna, bez słuchawek jest ciężko z nią pracować. Nie wiem, czy tylko mój egzemplarz ma coś takiego, że strasznie dzwoni podczas rozruchu. Jest tu ten soft start. Napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie coś na ten temat. Nigdy nie miałem styczności w sumie z takim dzwonieniem. Nie wiem, może to jest normalne w tej klasie sprzętu. Nie mam pojęcia. Przejdziemy do testu. Mam przestruganą kantówkę sosnową o przekroju siedem na siedem centymetrów. Jakąś dębową deseczkę, która nie jest koniecznie prosta, znaczy te krawędzie są proste, tutaj z boków nie jest. Dobra. No i tutaj jakieś byle co z palety. Moja tarcza ma dziewięćdziesiąt sześć zębów. Chyba. Tak czy nie? dziewięćdziesiąt sześć zębów, tak. Dobra, uwaga, odpalam. Sprawdźmy, jak to nam pocięło. Delikatny luzik, ale kosmetyczne sprawy według mnie. Jest to do wyregulowania na spokojnie. Dobra. Sprawdźmy teraz te miękkie paletowe, jakieś tam badziewie. Tu też jest o dziwo dobrze. No i teraz sobie sprawdzimy, jak sobie radzi z dębem.
Przetestujemy sobie teraz pilarkę pod kątem cięcia czterdzieści pięć stopni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cięta krawędź. No wszystko niby ładnie dochodzi, ale sprawdźmy. No ucieka, kurczę. Nieznacznie, ale ucieka. Tak było cięte.
Odwracamy i jest. O, całkiem, całkiem to wygląda. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę opowiedziałem o tej pilarce. Może testy nie były jakieś profesjonalne, no ale musicie mi wybaczyć, ponieważ no nie jestem jakimś super recenzentem póki co. Yy, co mogę powiedzieć o pilarce? No na razie mi starcza. Nie jestem w niej jakiś tam w pełni zadowolony. Napsuła mi troszeczkę, troszeczkę krwi przy regulacji tego wszystkiego. Musiałem właśnie usunąć te wspomniane kąty dedykowane z tej... tą listwę, tak, usunąć stamtąd, ponieważ no jest źle zrobiona, bynajmniej w moim modelu. Nie wiem jak jest, w... nie wiem, może użytkownicy niech napiszą, może ktoś ma, czy miał takie problemy, czy nie. No i co, no mam nadzieję, że chociaż troszeczkę moja testo opinia się przydała. Czy kupiłbym ją drugi raz? Ale to jest tylko moja opinia. Zapraszam do odwiedzania mojego fanpage'u na Facebooku, do, moje, do subskrypcji mojego kanału, polubienia tego filmu, jeżeli się przydało. Cześć, widzimy się za tydzień w następnym filmie. Na razie, hej.